Siema, jestem Marek. Tak jak zawsze, dzisiaj w końcu coś dla graczy, a wiem, że wśród moich widzów znajdzie się ich duże grono. Pokażę, jak odpowiednio przygotować swoje stanowisko gamingowe oraz jak grać na przykładzie ostatnio zyskującej popularność gry Fortnite, w którą będziecie mogli zagrać również ze mną. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od wyboru odpowiedniego pomieszczenia w naszym domu. Powinien być to pokój o powierzchni od trzydziestu do czterdziestu metrów kwadratowych z zainstalowanym systemem rekuperacji powietrza, aby odpowiednio dotlenić nasze ciało podczas rozgrywki oraz aby cyrkulacja powietrza była efektywna dzięki większemu metrażowi pomieszczenia. Ważny jest wybór odpowiedniego biurka gamingowego. Osobiście wybrałem biurko firmy M T S, które dzięki oświetleniu L E D dodaje klimatu podczas rozgrywki oraz jego stabilność zapewnia mi bezpieczeństwo na bardzo wysokim poziomie. Konstrukcja sprawia, że doskonale wpasowuje się w aranżację mojej rezydencji. Blat biurka nie jest wykonany z kartonu, co ma miejsce w różnych sieciówkach, lecz jest to jednak mocna płyta H P L. Posiada również nogi z możliwością schowania kabli, co zapewnia dużo większą estetykę. Kolejnym elementem stanowiska jest fotel, który powinien nas w jak największym stopniu zrelaksować. Ja posiadam dwa fotele gamingowe firmy Diablo, których używam w zależności od tego, co chcę robić przy komputerze. Ten jest odpowiedni jedynie do przeglądania stron internetowych. A jeżeli chcemy zasiąść do gry, to musimy wyposażyć się w fotel ergonomiczny o podniesionym standardzie, który idealnie dopasuje się do naszego ciała. Kluczową częścią jest wybór komputera. W przypadku Fortnite'a mamy dużą możliwość wyboru, bo gra jest dostępna na P C ta, Maca, PlayStation cztery oraz Xboxa One. Ja oczywiście, aby zachować wysoki poziom prestiżu podczas rozgrywki, wykorzystuję do grania sprzęt od Apple. Jak widać, dzisiaj mam ochotę pograć na większym ekranie niż ekran laptopa, dlatego zaraz włączę Fortnite'a na swoim iMacu. Tak jak już wcześniej wspominałem, zagram Fortnite'a. Od kiedy dowiedziałem się o tej grze, jest to moja ulubiona gra, więc będziecie mogli mnie spotkać, zwłaszcza na trybie Battle Royale i pograć razem ze mną. Link do gry znajdziecie w opisie tego filmu. Jedynym minusem jest fakt, że gra jest dostępna za darmo, ale na szczęście w grze znajdziemy sklep, w którym będziemy mogli wydawać swoje prawdziwe pieniądze na tak zwane fałdolce.
a za nie kupować wygląd postaci oraz broni. Oczywiście nie pomoże Wam to w żaden sposób w rozgrywce, lecz z pewnością każdy gracz, który Was zobaczy, poczuje śmiertelną zazdrość. Miałem okazję doświadczyć zazdrości takich osób poprzez wbudowany czat głosowy, przez który prosili mnie, abym przelał im trochę tej wirtualnej waluty. Założenie tej gry polega na walce każdy z każdym, bądź na walce w czteroosobowych zespołach, gdzie takowe grupy możemy również tworzyć ze znajomymi. Każda runda odbywa się na jednej mapie, która jest stale aktualizowana, dzięki czemu gra się nie znudzi. Co najlepsze, na mapie możemy robić tylko to, co nam się zamarzy, gdyż każdy element można zniszczyć, a na jego miejsce wybudować nowy. Mamy tutaj również ciekawą opcję zdobywania przedmiotów za pieniążki lub za czas spędzony w grze i wykonywanie zadań. Oczywiście wszystkie poziomy wykupiłem za prawdziwe pieniądze, bo przecież skoro jest taka opcja, to trzeba skorzystać, zamiast się męczyć i wykonywać zadania. Jeżeli chcecie zagrać w Fortnite'a, w opisie znajdziecie link do pobrania gry. Tak jak już wcześniej wspominałem, będziecie mogli zagrać również razem ze mną. Nadmienię, że gra nie wymaga posiadania Steama, gdyż posiada własny launcher, co wyróżnia ją na tle innych gier i ułatwia jej pobranie. Dodatkowo gra jest dostępna w języku polskim, co większości z Was z pewnością ułatwi rozgrywkę. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.